Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na odcinek w stylu przegląd rynku. Dzisiaj odwiedzimy taki oto komis i sprawdzimy, co tutaj oferują i w jakich cenach. A komis, powiem, nie jest byle jaki, gdyż na Google'ach ma ocenę 4,9 na 5. I spójrzcie, ile tutaj jest ocen, nie 5 czy 10, że mógłby te oceny naklepać pierwszy lepszy szwagier, tylko faktycznie zadowoleni klienci. Oczywiście mówiąc komis, mam na myśli komis w cudzysłowie, gdyż tak przyjęło się mawiać w naszym języku. Większość z tych aut jest własnością pana Lewandowskiego, a miejsce to nazywa się Auto Leew przez 2E. Dodam jeszcze, że ten komis znalazłem sam na własną rękę. Przegląd oferty rozpocznijmy od marzenia każdego taksówkarza i kierowcy Bolta. Oto Toyota Prius z roku 2016, silnik 1.8, benzyna, hybryda, automat, do tego bardzo ciekawa i bogata opcja wyposażenia i przebieg zaledwie 130 tysięcy kilometrów. Cena 69 900. Parę tysięcy mniej kosztuje Audi A6 Avant Quattro z 3-litrowym dieslem, który generuje 245 koni mechanicznych. Auto jest z roku 2013, a jego cena to 66 900. Coś znacznie tańszego, na przykład czterokrotnie, proszę bardzo, to Ford Mondeo MK4, rocznik 2007, przebieg 318 tysięcy kilometrów, 2.0 diesel, 140 koni, do tego hak holowniczy w zestawie i cena 15 900. Kolejny Fordzik to Grand C-Max, rocznik 2010, wersja siedmioosobowa, 125 koni mocy, 31 900. Jak możecie zauważyć, wszystkie te samochody mają polskie tablice rejestracyjne. OC jest opłacone, przeglądy podbite i nic tutaj nie jest sprzedawane na Niemca. Do każdego auta dostaniecie legalną fakturę. A więc przechodząc do kolejnego kąska, oto Peugeot 3008, 1.6 HDI, rok produkcji 2012 i 145 tysięcy kilometrów przebiegu, a cena niecałe 35 tysięcy. I o ile na Peugeot nie powinniście mówić Peugeot, to na Hyundai nie wypada mówić Hyundai. Tutaj mamy Hyundai model i20 z roku 2016, przebieg 110 tysięcy kilometrów, a cena 36 tysięcy bez stówki. I teraz uwaga, jak już jesteśmy w temacie wielu samochodów naraz, przypominam, że na carvertical jest nadal dostępna super oferta dla handlarzy. Wystarczy się zarejestrować jako klient biznesowy i otrzymasz do 20 darmowych raportów. Nie ma znaczenia, czy sprzedajesz auta na małą czy dużą skalę, czy masz ich 5, 10, 15 czy 500. Oferując raport do każdego sprzedawanego pojazdu, pokazujesz, że nie masz nic do ukrycia. Poprawiasz tym samym swój wizerunek i szansę, że klient kupi auto właśnie od ciebie. Taki raport wnikliwie prześwietla każdy samochód oraz motocykl i jest w stanie dostarczyć garść przydatnych informacji, zanim kupisz auto na handel. Mogą się w nim pojawić zdjęcia po stłuczkach, wypadkach, pożarach, powodziach czy też aktach wandalizmu. Jeśli uszkodzenie było niewielkie, naprawiłeś auto i tego nie ukrywasz, proszę bardzo, klient od razu wie, że nie ma do czynienia z ulepem i przekrętem. Kolejna istotna część raportu to archiwalne zapisy przebiegu.
Naturalnie, im więcej, tym lepiej, ale nawet kilka z nich pomoże Ci przekonać klienta o wiarygodności stanu licznika. W tym biznesie transparentność i szczerość liczy się coraz bardziej, dlatego warto skorzystać z oferty carvertical i odebrać do 20 darmowych raportów na start. Propozycja jest kompletnie bez zobowiązań, sprawdź sam na własnej skórze, na ile takie raporty będą pomocne. W znacznej mierze, jeśli chodzi o kolorystykę, tutaj mamy taki typowy polski trend. Czarne, białe, ewentualnie różne odcienie szarości, aż tu nagle trafia się taki ciekawy żuczek. 1.2 benzyna, 4 cylindry i 116 koni mocy. Rocznik 2014, przebieg 157 tysięcy kilometrów i cena niecałe 40 tysięcy złotych. A, jeszcze dodam, oryginalny lakier. Możecie tutaj przyjechać ze swoim miernikiem lakieru, wszystko pomierzyć, ale w razie czego sprzedawca oferuje również dwa tego typu urządzenia. Jeżeli coś było malowane, to się o tym dowiecie. Na przykład ta Kia miała lakierowane prawe tylne nadkole, ale po kolei. Jest jeszcze Ford Focus z roku 2017, przebieg 69 tysięcy kilometrów, silnik 1.5, benzyna 150 koni. Nie dość, że polski salon, to jeszcze pierwszy właściciel i cena niecałe 50 tysięcy złotych. Wracając do Kii, jest to model Carens, rok produkcji 2015, silnik 1.6, benzyna równe 100 kW mocy, a więc 136 koni mechanicznych. To auto również pochodzi z polskiego salonu. Cena niecałe 45 tysięcy bez stówki. Jeśli chcecie zaoszczędzić 12 koła, możecie zainteresować się Astrą, rocznik 2014, przebieg 148 tysięcy kilometrów i cena, szybko licząc, 33 900. Kolejna 3008 na placu jest z roku 2015, jej przebieg to 163 tysiące kilometrów, 1.6 HDI, 114 koni mocy i cena 45 tysięcy złotych bez stówki. Następnie przechodzimy do Toyoty RAV4. Chwilę temu zmierzyliśmy ją miernikiem lakieru. Wyszło na to, że lewe przednie drzwi są lakierowane, ale na przykład ten Prius jest cały w oryginale. Jedynie tutaj z przodu, na dole, na zderzaku mamy małą zaprawkę. Także, jak mówię, wszystko możecie tutaj sobie sprawdzić. A więc RAV4, rocznik 2010, 2.2 diesel i niecałe 43 tysiące złotych. Następne auto w kolejce Kia Sportage, rocznik 2012, napęd na 4 koła, 2 litry diesel, 46 900. O tym cacuszku powiem Wam już za moment. Przejdźmy jednak do aut bardziej funkcjonalnych, na przykład do Opla Mokka, rocznik 2015, przebieg 111 tysięcy kilometrów. Pod maską mamy 140-konny silnik benzynowy, a cena tego auta to 52 900. Jeden Sportage już był, pora więc na kolejnego, ale młodszego. Rocznik 2017, pod maską 2-litrowy diesel, 185 koni, samochód ma napęd na 4 koła i jest to wersja GT Line, która kosztuje 81 900 zł. Tak nawiasem mówiąc, te ceny są do negocjacji, ale na miejscu, a nie przez telefon. Następna fura to poczciwy Yarisek z roku 2010, a więc już po lifcie, silnik 1.4 diesel, co ważne skrzynia manualna, a nie zautomatyzowany manual. Przebieg 165 tysięcy kilometrów i cena niecałe 20 tysięcy. Następnie mamy dwa Citroeny. Pierwszy to C4 Space Tourer Diesel z roku 2019, a jego cena to niecałe 48 tysięcy złotych. Kolejna cytryna jest z polskiego salonu, rocznik 2021. Jej przebieg to 29 tysięcy kilometrów. Jest to model C4 z silnikiem benzynowym. Cena tego auta to 85 tysięcy, bez stówki. Dalej Opel Grandland X, rocznik 2019, pod maską dwulitrowy diesel o mocy 177 koni. Cena identyczna jak w przypadku C4, czyli 84 900. Dalej Ford Kuga w bogatej wersji wyposażenia ST-Line z napędem na 4 koła, pod maską dwulitrowy diesel, który generuje 180 koni, a jego cena to 89 900. Tutaj mamy również Kugę, ale troszeczkę starszą, rocznik 2015, przebieg 184 tysiące kilometrów, 2 litry diesel za niecałe 55 tysięcy. O, a tuż obok Corolka z polskiego salonu, rocznik 2018 i przebieg zaledwie 55 tysięcy kilometrów. 1.6 benzyna, 132 konie mechaniczne i cena 63 900. O, i patrzcie na to, jakie ładne wnętrza, nie takie szare, bure i ponure. A może ktoś z Was byłby zainteresowany multivanem? Rocznik 2012, przebieg nie ma nawet 200 tysięcy, 189 w tym momencie, a w środku piknikowy nastrój. Pod maską klasycznie dwulitrowy diesel, 179 koni, a cena 100 tysięcy. Również klasycznie bez stówki. Następne auto w kolejce to Fiat Tipo 1.4 benzyna, rocznik 2019, cena niecałe 36 tysięcy. A tuż obok patrzcie, jaki ładny Opel Astra GTC, rocznik 2012, a pod maską dwulitrowy diesel, który generuje 165 koni. Cena niecałe 32 tysiące złotych. Następna fura Volkswagen Tiguan, 2 litry diesel, 140 koni mocy, napęd na 4 koła, cena 41 900. Natomiast za 56 900 możecie kupić Audi A3 z roku 2013. Podobnie jak w Tiguanie, tutaj również mamy dwulitrowego diesla, ale o mocy 150 koni. Następne auto Citroen C5 w wersji kombi, rocznik 2013, 2.0 diesel, 140 koni, cena niecałe 34 tysiące złotych. Przechodzimy do następnego samochodu. Wita nas Opel Astra, rocznik 2015, przebieg 157 tysięcy kilometrów, silnik 1.6 benzyna, cena niecałe 39 tysięcy złotych. A tuż za Astrą stoi taki już, powiem, klasyczek Mercedes-Benz klasy E generacji W211. Na masce celownik, a pod maską diesel 3,2 litra i 204 konie mocy. Cena za tę sztukę 29 900. Jedno RAV4 już było, pora na kolejne. Tutaj mamy rocznik 2009 i silnik benzynowy dwulitrowy. Cena tego auta 39 900. Kolejne auto wyróżnia się kolorkiem. Nie jest szare, srebrne albo jakieś czarne. Mamy tutaj piękny błękit na Renault Captur z roku 2015. Przebieg tego samochodu to zaledwie 98 tysięcy kilometrów. Silnik wysokoprężny, skrzynia automatyczna, cena niecałe 46 tysięcy złotych. Czy Hyundai żyje, czy Hyundai Kona? Troszeczkę niefortunna nazwa na tak pięknym aucie, które zostało wyprodukowane w roku 2020. Silnik 1.6 diesel, a cena niecałe 68 tysięcy złotych. Król, jak wiecie, jest tylko jeden, jest nim oczywiście Volkswagen Passat. Królowa jest również tylko jedna, jest to Insignia. Tutaj mamy Opelka z roku 2018 z bardzo mocnym silnikiem. 2 litry benzyna, 260 koni. Cena za ten egzemplarz 89 900. Ostatnie auto w tym rzędzie to Fiat 500L, rocznik 2016, cena 40 tysięcy złotych. Niecałe. Z placu to już praktycznie wszystko. Tutaj jeszcze przed bramą jest kilka samochodów, do których za chwilę podejdę, ale jeszcze jedna ważna informacja. Na przykład nie pokazałem wam tych dwóch świeżynek, Mazdy i Toyoty. Kartek na nich nie ma, ale oczywiście link do pełnej oferty tego miejsca jest w opisie pod filmem. Także przejdźmy już może do X3 z 3-litrową benzyną, która generuje 231 koni mocy i samochód ten kosztuje niecałe 34 tysiące złotych. Nie jest to jedyna BMK, za chwilę będzie jeszcze E46, ale po drodze mamy Opelka. Astra 1.6 benzyna, nietypowo sedan, rocznik 2009 za niecałe 18 tysięcy złotych. Następnie mamy benzynowe Renault Kangoo, rocznik 2008, przebieg 161 tysięcy kilometrów, cena tak samo jak za Asterkę, niecałe 18 tysięcy. Ta BMK nie jest ostatnim autem z oferty, gdyż za chwilę wrócimy jeszcze do Toyoty MR2. W tym przypadku pod maską mamy dwulitrowy silnik benzynowy, który generuje 143 konie mocy, ale pobiera olej. I o takich rzeczach sprzedawca informuje, niczego nie ukrywa i stąd zapewne ma tak dobre oceny. Cena tej E46 11 900. Wracając do MR2, egzemplarz ten wyprodukowano w roku 2002. Na tę chwilę ma przejechane 142 tysiące kilometrów i dodam, że jest serwisowany w ASO Toyoty. Pod maską silnika nie ma, gdyż jest on umieszczony centralnie. Jego pojemność to 1,8, Moc natomiast 140 koni mechanicznych. Cena tego samochodu to 39 900 zł. Dajcie znać, co myślicie o ofercie w tym komisie i czy chcielibyście zobaczyć jakieś auto konkretnie z bliska w szczegółach. Czekam na Wasze komentarze, dajcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał i subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych produkcji. Do zobaczenia, cześć!